Dzień dobry Państwu, witam na konferencji po meczu 18. serii spotkań Betclic pierwszej ligi. Górnik Łęczna, Stal Stalowa Wola 2-0. Witam serdecznie trenera gości, pana Ireneusza Pietrzykowskiego. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
I tradycyjnie poproszę o opinię po dzisiejszym spotkaniu.
Bardzo chcieliśmy zrewanżować się Górnikowi za ten mecz z pierwszej kolejki rundy jesiennej, bo tam był taki bardzo duży niedosyt, bo wydaje się, że byliśmy bliżej wtedy zwycięstwa. Dlatego no, wyszliśmy na ten mecz dość odważnie. Pierwsza połowa taka bardzo, bardzo otwarta i mieliśmy problem przede wszystkim z piłkami zagrywanymi przez Deję, bo mimo że jakby wiedzieliśmy, w jaki sposób Górnik będzie budował grę, to nie potrafiliśmy się tam odpowiednio ustawić i w tej początkowej fazie meczu na pewno Górnik miał kilka dobrych pozycji. My też odpowiedzieliśmy akcjami, które mogły przynieść bramkę. W drugiej połowie troszkę to skorygowaliśmy, tak, i Górnik już tak łatwo nie przedostawał się pod naszą bramkę. Na pewno w tamtym okresie ten mecz był dość zamknięty. Ani jedna, ani druga drużyna nie potrafiła sobie stworzyć sytuacji do strzelenia bramki. Na pewno z naszej pozycji żal, że ten wolny pośredni nie wykorzystaliśmy. To było przy 0-0. Chyba Wojtkowskiego sytuacja to już była przy 0-1. No i cóż, i niestety tracimy bramkę, która no, pewnie można się było jej zapobiec. Na pewno mieliśmy taki moment w tym tygodniu, <clears throat> na którego bramkarza postawić i podjąłem decyzję, że to będzie jednak Wilk, mimo że tych bramek ostatnio wpuścił dość dużo i też popełniał błędy, natomiast taką decyzję podjąłem, że to będzie Adam. No niestety ta pierwsza bramka na pewno obciąży jego konto. Została miedź i musimy szukać punktów, bo to miejsce bezpieczne nam troszkę odjeżdża. Dziękuję bardzo.
Druga część konferencji po meczu Górnik Łęczna, Stal Stalowa Wola 2-0. Tym razem z nami trener Górnika Paweł Stanio. Witam serdecznie, trenerze, tym bardziej serdecznie, że po zwycięskim spotkaniu. Gratulacje i poproszę o ocenę dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór.
Widzieliśmy sami, że ten mecz naprawdę moim zdaniem był dobry dla kibiców, że obydwie strony się zaangażowali. Ta dynamika tej gry, mówię, obydwu zespołów była dobra. No i uważam, że sme dobrze do meczu weszli. Trochę nas zahamowali te kartki, gdzie chcieliśmy grać bardzo tak, jakby powiedział, wysoko, agresywnie na ryzyku faulu, natomiast bardzo szybkie dwie kartki troszeczkę nam pokrzyżowali plany, ale uważam, że dzisiaj na piłce sme mieli troszkę lepszy spokój i piłkarsko sme wyglądali dużo lepiej jak w tych meczach wcześniej, także uważam, że z naszej strony sme się prezentowali całkiem ok. Uważam też, że przeciwnik dzisiaj był dobry, także to trzeba ocenić aj przeciwnika, bo uważam, że dzisiaj zawiesił poprzeczkę bardzo wysoko.